Cześć, dzisiaj taka krótka autoreklama. Kilka miesięcy temu chwaliłem Wam się, że napisałem książkę o roślinach w survivalu. Zainteresowanie mnie naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyło i z pierwszego nakładu 70 kilku sztuk plus tam drugiego do druku do 100 sztuk zostało mi 12 sztuk, które widzicie tutaj w mojej ręce i na masce samochodu. Jest to książka, w której staram się przedstawić Wam jak najszerzej, w prosty, przystępny dla amatorów, ale i osób zaawansowanych sposób wykorzystanie roślin w survivalu, w bushcrafcie, w tego typu rzeczach. Opisuję tam metody, jak można przygotować do jedzenia, jak zjeść rośliny i które ich części. Opisuję ich lecznicze właściwości, ale w sposób bardzo uproszczony, skrótowy, żeby każdy mógł zapamiętać najważniejsze informacje, oraz opisuję szerzej, tak się przynajmniej staram, zastosowanie pozostałe, czyli wartość opałową drewna, wykorzystanie jako, nie wiem, rozpałka, jako właśnie opał, wykorzystanie jako materiał plecionkarski i tego typu rzeczy. W filmie w opisie, właśnie sprzed kilku miesięcy, możecie zobaczyć kilka przykładowych stron z tej książki i bardzo gorąco zachęcam Was do kupna. Kupna na moim Instagramie, bo to była dla mnie najwygodniejsza opcja. Cena książki to 25 zł plus koszty wysyłki. To będzie albo 10 zł Pocztą Polską, albo 20 zł przesyłką InPost. Dzięki za oglądanie, cześć!